Witam was, kochani, w kolejnym dniu vlogu. Jedziemy na karotę, będziemy stroić moją BMK. Była ona u Winczewski Motorsport, u braci Winczewskich. Był tam robiony dolot powietrza i jeszcze kilka innych modyfikacji, które właśnie Radziu wam wytłumaczy. Przyjeżdża do nas pan, który właśnie robi programy i będziemy jeszcze hamować na prostej drodze właśnie moją BMK i dowiemy się, ile będzie miała koni, więc ciekawie. Ja też jestem bardzo ciekawy, ile koni będzie miała i jak będzie jechało, to my jeszcze się pakujemy i zaraz wyjeżdżamy. Dojeżdżamy już do Karoty, tutaj ją przez szybę nawet widać.
Radio wstawanie.
A tutaj już jest wjazd i będziemy testować. Jest oczywiście ze mną jeszcze Borys, który dzisiaj też będzie jeździł. Przywieźli swoją BMK do nas. I Borys miał wczoraj testy
Testy na rajdy górskie.
na wyścigi górskie MPAC Junior Cup.
Na wyścigi górskie. A teraz będziemy razem jeździć i driftować.
No, teraz tak. Idziemy do Radzia, ja się jeszcze dopytam, co on tam robił w tym aucie, bo byłem tylko raz, jak robił dolot. Niezbyt jest zadowolony. Cześć.
Mówiłem, żeby się umówić na 10, bo
Co tam?
Nie no ja...
przecież mówię tak, jak on wstanie tak rano, powiedział,
Zasnął w samochodzie.
Chłopie, ja...
Radziu jest niezbyt zadowolony, bo pan tuner jedzie i się trochę spóźnił, ale jedzie, dobra, nadjeżdża.
To powiedziałem. O, właśnie. Co robiłeś w ogóle? Dolot to wiem.
Zmienialiśmy kolektor ssący.
No, a na jakiej zasadzie?
Na zasadzie takiej, że założyliśmy ze starszej wersji silnika o większych przepływach.
No, czyli
Więcej powietrza.
więcej powietrza.
Tak, wyrzuciliśmy przepływ.
Okej. Cześć.
Cześć. Cześć.
Co, zjeżdżać?
Wiesz co, no możesz zjechać, no.
Da się normalnie zjechać tym? Tak?
Tak, no to odpala, wszystko jest w miarę tam chodzi.
Mówiłem, żebyś zadzwonił, że o 10, a nie o 9.
No, już prawie 10, nie?
Nie?
No to na jedno wyszło.
Otwieramy maskę. No, tutaj widzę.
Nowy stożek.
No właśnie, fioletowy jest.
Co, inny kolektor ssący, tak?
Ssący.
Tak.
Od starszego modelu, powiększone
Kanały.
kanały dolotowe kolektora w głowicy
Tak, w głowicy są rozwiercone po to, żeby nie zaburzało przepływu powietrza.
przepływu, tak? Bo ja rozumiem, że tutaj są większe kanały w tym.
Tak, tutaj są większe, jak w M54, w tym kolektorze seryjnym i potrzeba było rozwiercić w głowicy, powiększyć kanał dolotowy.
I powinno to zwiększyć fajnie moc i...
Tak, przepustnica jest jakiegoś tam Porsche.
I dawać większą dawkę paliwa.
No nie, bo wtryski zostały seryjne z M54, ale one wystarczają do tej mocy.
Przy tym? Nie. Okej. Okej.
<clears throat> Nie masz w ogóle przepływomierza.
No.
Przepływomierz jest wyrzucony, wiesz, który mierzy dawkę powietrza, nie?
A i on po prostu nie ma tego.
Nie, no widzisz, nie ma.
Żeby...
Tutaj jest teraz tylko przepustnica i za wolne obroty odpowiada silniczek krokowy.
A to tutaj w ogóle nie ma żadnego tego. Tej, co dawkuje powietrze.
No tutaj jest tylko przepustnica, tak?
Tak.
Tu masz przepustnicę i tu masz filtr, nie? Czyli ten...
Ale tutaj też nie ma nic.
No bo to... No tak, przepływomierza nie ma, nie?
Przepływomierza nie ma, wiesz?
Generalnie powinna mieć o wiele więcej jadu niż miała poprzednio.
No.
Jakby ta moc poprzednia nie była zbadana, więc nie wiemy, ile miała koni. Oryginalnie ma 230, jak jest zdrowy silnik taki.
No.
Tutaj jest dosyć zdrowy silnik.
Nie był jakiś...
Więc ona jakby, no powinna teraz mieć...
Znaczy no...
Inaczej, powinno być odczuwalne.
Tak, na pewno.
1, 2, 3, tak jakby na przyspieszeniu takim, jak będziesz tutaj jechał, to powinno być odczuwalne.
Że jest różnica.
Bo tak jak lecisz bokiem i klepiesz ją i tak dalej, to będzie odczuwalne bardziej gdzieś na dwój i na trój, nie?
No i tak się będzie ślizgać i tak, tak.
I tak się będzie ślizgać i tak, ale pamiętaj, że masz opony nie driftowe żadne, ani żadne takie do spalenia. Więc dzisiaj to jest, one są po to, ja to nie brałem, żebyśmy poustawiali.
Okej.
Przyjedziemy tutaj naszym busem.
Masę.
Panowie, będzie coś z tego?
Będzie porobione.
Będzie porobione?
Tak, co ci obiecali, to ci porobią.
Obiecali nam? To porobią. No i gra.
Borys pali kapcia! On się bawi w dogrzewanie opon i dragi. Odkręcamy koło, bo zrobiłem niezbyt przyjemny dla auta nawrót z prędkości. I trochę się wygięło. Tam tato coś zauważył, że nawet się jakaś blacha wsunęła i będzie ją zaraz stukał młotkiem.
Widzisz?
O kurde. Radziu.
Teraz sprawdźmy oponę.
Tu ją ścierło trochę.
Tu ją ale dziś
Nie, tu ją zablokowało, wiesz, no oponę to...
musiało się podeprzeć.
No tu.
Gdzieś tu, nie?
Tu masz po całym tym.
Wyklepiecie.
Widzisz tam na końcu, Radziu? Pokaż.
Tu.
To?
Nie, to tu i tu bardziej.
Przyjechaliśmy tutaj na karotę dwoma niezepsutymi autami.
Autami.
Teraz przy ostatnich testach, jak już to miał być koniec, u mnie testowaliśmy jeszcze jeden układ. Udało się. Nie ma powiększonej na razie jakoś mocno mocy, ale najważniejsze jest to, mamy sukces, bo gaz jest już płynny i nie przerywa, więc jest bardzo dobrze. I właśnie jak już zjeżdżałem, znaczy nawet nie zjeżdżałem, bo miałem jeszcze raz jechać i wyleciałem bokiem z nawrotu i urwałem płośkę. Ukręciłem ją całkiem.
A ja jeszcze gorzej. Urwałem dyfer, rozsypał się cały w środku, kręciłem bączki i nagle zaczął strzelać.
No i Supra się rozwaliła.
Rozwaliła.
Bardzo wam dziękuję za oglądanie, Borys pewnie też.
A.
Nara.